Szczęść Boże, jestem ojciec Augustyn. Chciałbym podzielić z wami kilka refleksji odnośnie Bożego Narodzenia. Boże Narodzenie to coś więcej niż święto. To moment, w którym odwieczne Słowo Boga, Jezus Chrystus, staje się ciałem, aby nas zbawić. Jest to jednak jedynie wspomnienie przeszłości, lecz historycznie, lecz wezwanie do postawienia Chrystusa w centrum naszego życia i budowania z Nim żywej relacji. Chrystus w centrum i budowania z Nim żywej relacji. Pomogą nam w tym trzy greckie słowa z Pisma Świętego. Logos, kenosis i koinonia. Każdy z nich rzuca światło na to, jak głębiej przeżywać Boże Narodzenie. Po pierwsze, logos. Logos oznacza słowo i wskazuje na Jezusa jako odwieczne Słowo Boga, które stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Jan 1,14. Chrystus, będący samą prawdą, przynosi światło i w ciemności świata i nadaje sens naszej egzystencji. Nadaje sens naszej egzystencji. Boże Narodzenie przypomina, że Jezus jest centrum naszego życia. Możemy pogłębiać relacje z Nim, słuchając Pisma Świętego, znajdując czas na ciszę i kontemplację oraz nadając naszym codziennym działaniom sens zgodny z Jego nauką. Logos przypomina nam, że życie ma prawdziwą wartość i kierunek tylko wtedy, gdy jest zakorzenione w Chrystusie. A drugie słowo, kenosis. Chrystus uniża się, by nauczyć nas miłości. Kenosis, czyli ogołocenie. W liście do Filipian święty Paweł mówi, że Chrystus ogołocił samego siebie, przyjąwszy postać sługi. List do Filipian 2:7. Tajemnica Bożego Narodzenia ukazuje, jak wszechmogący Bóg uniża się, stając się bezbronnym dzieckiem w ubogim żłobie.
Kenosis to wyraz miłości, która nie szuka siebie, lecz całkowicie oddaje się dla innych. Chrystus wzywa nas, byśmy naśladowali Jego pokorę i gotowość do służby. W codziennym życiu oznacza to rezygnację z egoizmu, dążenie do pokory i gotowość do służenia innym, zwłaszcza potrzebującym. Ogołocenie z własnych ambicji i pragnień pozwala otworzyć serce na miłość Boga i bliskich. Koinonia, trzecie słowo. Koinonia oznacza wspólnotę i uczestnictwo. Święty Jan pisze, że celem zwiastowania Ewangelii jest prowadzenie nas do komunii z Ojcem, Synem i wspólnota wierzących. Chrystus, rodząc się w rodzinie, zaprasza nas do budowania głębszych relacji z Bogiem i z innymi. Komunię z Chrystusem możemy pogłębiać poprzez modlitwę, uczestnictwo w Eucharystii i sakramencie pokuty. Wzorem dla nas jest święta rodzina, która uczy miłości i jedności w relacjach rodzinnych. Koinonia to także troska o potrzebujących w ubogich, samotnych i cierpiących. Spotykamy samego Chrystusa. Boże Narodzenie jako żywe spotkanie z Chrystusem. Logos, kenosis i koinonia to trzy słowa, które prowadzą nas do głębszego zrozumienia tajemnicy Bożego Narodzenia. Chrystus, Słowo wcielone, daje sens naszemu życiu. W swojej pokorze i ogołoceniu uczy nas prawdziwej miłości, a w komunii zaprasza nas do bliskości z Nim i z innymi. Boże Narodzenie to nie tylko wspomnienie, lecz zaproszenie do żywej relacji z Jezusem, która przemienia nasze serca. Niech te święta będą czasem odkrywania na nowo Chrystusa, odkrywania na nowo Chrystusa, który pragnie być w centrum Twojego życia. Otwórzmy serca na Jego obecność i pozwólmy, by Jego miłość przemieniała nas i nasze otoczenie. Wesołe święta.